W środę 13 listopada w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Brzostku odbyło się spotkanie Stowarzyszenia Aktywny Brzostek z okazji Święta Niepodległości. Podczas wspólnego świętowania został odczytany rys historyczny przez Renatę Wadas. Recytowano wiersze, nie zabrakło również wspólnego śpiewania pieśni patriotycznych. Zebranym akompaniował na akordeonie Jan Łącki. Podczas spotkania wystąpiła gościnnie Weronika Kurek, która swoim głosem zaczarowała wszystkich obecnych.
Trzeba mi wielkiej drogi wśród wiecznie młodych na wszystkie moje drogi niebogi oceanu strumieni głębi nieba i opowieści
Frekwencja bardzo dopisała, co udowadnia, że spotkania Stowarzyszenia Aktywny Brzostek zyskują coraz większą popularność. Funkcję prezesa stowarzyszenia pełni Maria Smoroń, która odpowiedziała na kilka pytań. Proszę nam powiedzieć kilka słów o odbywającym się dzisiaj spotkaniu Stowarzyszenia Aktywny Brzostek.
No, przyznam szczerze, że sama jestem zdumiona, że aż takim wielkim zainteresowaniem po prostu spotkało się dzisiejsze spotkanie z okazji 101. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Naszym zamiarem było nie tylko przybliżenie tamtych chwil radości z odzyskania niepodległości, ale przede wszystkim cieszenia się tym, co mamy teraz. Stąd nastrój radości podniosły, bo śpiewamy pieśni patriotyczne, bo spotkaliśmy się w gronie, gdzie po prostu jest ta nawet i wielopokoleniowość, ale przede wszystkim chcemy patriotycznie uczcić to święto po prostu w naszym stowarzyszeniu Aktywny Brzostek.
Jaka przyświeca idea Aktywnemu Brzostku?
Od samego początku praktycznie to już coś ze 2 lata nosiliśmy się z takim zamiarem, aby stworzyć coś takiego na Brzostku. No i grupa zapaleńców utworzyła tą organizację już w maju, a dzisiaj dowiedzieliśmy się z ust naszego prezesa Straży Pożarnej, naszego radnego, że wreszcie zostaliśmy zarejestrowani, stąd ta radość.
To jest w tym liście, ale chcę Państwu zakomunikować, że po wielu perypetiach z naszym wymiarem sprawiedliwości 12 Wydział Gospodarczy Sądu Rejonowego w Dębicy zarejestrował nasze stowarzyszenie i z dniem Dniem 22 października staliśmy się pełnoprawną organizacją. Jeszcze tylko NIP i REGON.
A jaka idea? To przede wszystkim kultywowanie tradycji naszych, tutaj brzosteckich, ale nie tylko z terenu całej gminy, bo nawet patrząc tutaj po twarzach widzicie, że są nie tylko brzostowianie, ale i z Siedlisk, z Kamienicy Dolnej, z Bukowej, przychodzą z Nawsia, ze Skórowej. Są to ludzie starsi, no oczekujemy, że i młodzież do nas dotrze. A przyświeca także kultywowanie tradycji, kultury, dziedzictwa naszego. Jeździmy na wycieczki, poznajemy nasze okolice, poznajemy nie tylko nasze tradycje, ale zwyczaje. Dobrze się bawimy przede wszystkim w naszym gronie, a myślę, że przyszłość tworzymy wszyscy, po prostu nasze plany na przyszłość.
W jaki sposób można dołączyć do Stowarzyszenia Aktywny Brzostek?
To na razie jest dzięki uprzejmości naszego radnego Daniela. On zawiadamia po prostu na swojej stronie internetowej, a tak to pocztą pantoflową, bo po prostu coś się wydarzy, już telefon, to spotkajmy się, korzystamy z uprzejmości tutaj Straży Pożarnej, z którą współpracujemy na co dzień i z ich pomieszczeń. Można tutaj spokojnie wypić kawę, herbatę, spotkać się, a to jest najważniejsze w przyjaznym gronie.
Jak często i gdzie odbywają się spotkania?
No, spotykamy się tak raz w miesiącu, bo to nie tylko spotkania tutaj, ale po prostu wyjazdy, wycieczki. Mieliśmy takie spotkanie, byliśmy na wycieczce w Kolbuszowej, gdzie byliśmy w skansenie, poznając dziedzictwo Lasowiaków i Rzeszowiaków. Byliśmy w Karpackiej Troi, byliśmy w Sandomierzu, a spotkaliśmy się również z historykiem, nauczycielem historii, panem Tyburowskim, który przybliżył nam historię cmentarzy z I wojny światowej. Nasza wspaniała Renata Wadas również przybliża nam historię Siedlisk. Byliśmy na mszy świętej polowej w Głobikówce. Też tam właśnie spotkaliśmy wspaniałą dziewczynę, która uświetniła dzisiaj swoimi występami naszą uroczystość, a także mieliśmy spotkanie z naszym również wspaniałym młodym człowiekiem, Kubą Zastawnym, który zagrał nam na cymbałach, powiedział o tym instrumencie. Doskonale żeśmy się również bawili. No oczywiście niezastąpione są dziewczyny, które pieką ciasta, pieką prozioki. Dzisiaj po prostu hitem jest ciasto z dyni, <laughs> ale był jeszcze wieczór Brzosteckie lato w słoiku i wtedy gospodynie mogły się pochwalić swoimi przetworami, swoimi po prostu Dokonaniami na jesienne wieczory, prawda? Ale także braliśmy udział wspólnie z Biblioteką Brzostecką w Narodowym Czytaniu Nowel. Również współpracujemy z tą organizacją, nawiązujemy do dobrych tradycji współpracy z innymi organizacjami. Także myślę, że przyjdzie czas na szkoły, na inne organizacje na terenie naszej gminy. Zapraszamy wszystkich do pracy, do współpracy z nami, do uczestnictwa w naszych działalnościach.